Tak. Subwoofer. Ty. Ciekawe, czy jeszcze działa.
Nie.
Dzień dobry. Zastaję zenka. Zamek. Tu mamy jakąś kasę jakby. Okienko kasowe.
Nie, tu siedział pan dyżurny.
No to mówię przecież, że okienko kasowe. Po ile bileciki? Halo?
Pan dyżurny.
Seba niech se idzie tam. Ja se pójdę tu. O, sala odpraw. Czyli tutaj się zgromadzali panowie w mundurach i robili sobie odprawy. Tam masz salę odpraw. Dzień dobry. Standardowy element urbexu mamy kibelek.
O, sala odpraw. No to czyli rzeczywiście. Okej. Ja nie mam to jakiś filarów. Ale...
Ale zwróć uwagę, Seba, że tu są już te stare takie drzwi PRL-owskie, nie?
No.
Mocno obijane tym
Trzeba to pokazać, wiesz, nie?
burżuazję. Postaw się, a zastaw się. No, tu jak widzicie jest jakaś taka sala z nie wiadomo czym. Dużo jakichś śmieci.
Nie ma światła.
Bardziej mnie zastanawia to, co się dzieje tutaj.
O, korki. Dużo korków.
I działający licznik. Nowy. Okej. Foteczka rozdzielni dla Was. Ale ładnie kabelki poprowadzone.
No.
Quanta la faktura. Dobra.
A tu coś mamy? Czy nie? Co tu jest? Nie ma nic. Mhm.
Nie wiem, czy widzicie w obiektywie, ale z moich ust wychodzi taka para, jak mówię. Generalnie wiecie, z czym mi się to kojarzy? Jak ktoś oglądał z was taki serial jak Supernatural, który generalnie wam bardzo polecam, tam mamy dwóch freaków, którzy latają za potworami, zjawiskami paranormalnymi, etc. I zawsze jak są gdzieś w pomieszczeniu, w którym potencjalnie jest duch albo coś złego, wydobywa się para z ich ust. Jest pierońsko zimno.
Na samym wejściu studzienka.
No.
Mogli to zrobić zapadnie.
Seba znalazł na samym jaki hardcore.
Zobaczcie, i studzienka. Ale klepie tu. Pło.
Czymś wali.
No, ściekami.
Byliśmy tu?
Nie. Tiger, idę, idę.
Na siano.
Siano? O, tu też jest siano.
Kurde, Seba, nie strasz. Tu się nie otworzy z tej strony. Chociaż zamek działa. Ty znalazłeś siano?
No, też tam jest siano.
Dziwne.
Jakby to było inne siano, takie papierowe. To chętnie bym się zabrał.
Wow. Coś tam nicownie.
Dobra, to mogło być...
Zobaczcie, tu są zrobione, tu jest zniszczona ściana, straciliśmy chwilowo ostrość.
Nie wiem co. O.
O.
A tu co jest? Kurwa. Czego oni tu szukali? Dawid.
Idę.
Czego oni mogli tu szukać?
Nie wiem, ale w sali obok jest Seba to samo. Słuchaj, już
Dziwne rzeczy.
nie chcę znowu nakręcać naszej cudownej historii, ale pamiętaj o tym, że jeżeli mamy okres II wojny światowej, to wtedy ludzie lubili chować różne dziwne rzeczy w ścianach. Poczynając od drogocennych kamieni, pieniędzy, biżuterii, kończąc nawet na broni, amunicji i innych dziwnych rzeczach.
To jest zaskakujące, takie właśnie dziury w ścianach, dziury w podłogach, bo nie wiemy naprawdę, czy to rozrobili robotnicy, czy ktoś tu postanowił coś znaleźć, czegoś szukał.
No ale patrz, tam też no dziura w ścianie. Po co robić dziurę w ścianie?
To Seba, zobacz sobie tą ścianę. Tu masz kolejne pomieszczenie, gdzie też jest słabo, a też jest dziura w ścianie. I to taka no...
O kuźwa.
No. Ty, co tu jest? Tu jest napisane zamurować. Na ścianie.
Mhm.
Okej.
Co tu jakiś sejf mógł być? Niemożliwe.
Nie wiem, ale...
Kuźwa, ale tu jest loch wyryty, no.
Ty, ale wiesz, co mnie zastanawia?
Ty, ale zobacz, ile tu jest cegieł pod spodem. Kuźwa.
Dobra, Seba, ale zobacz. Nigdzie w piwnicy nie znaleźliśmy wejścia do takiego czegoś.
No, a co to jest? Tak się świeci od kieliszka stopka.
No.
Kuźwa, ale loch.
Po kiego grzyba ktoś wykopał takie coś pod kamienicą?
Stoisz, powiem ci, na kruchym gruncie. Tam pod spodem jest powietrze.
Dzięki! Już?
Tak już.
Dlatego opłaca się chodzić, słuchajcie, w dwie osoby, bo zawsze macie takiego Sebę, który powie, weź spierdalaj. Ty, a to jest ciekawa ściana, bo ma taki winkiel zaokrąglony. Tu mamy kibelek, z którego zionie jak...
A to mechanika?
Aha.
Nie ma tu jakiegoś psa? Kolejnego? Nie ma.
Dobra. Nie wiem, Seba, jak ty, ale moja ciekawość jest aż tak duża, że wbijam na piętro. Mamy kolejną zakratowaną klatkę schodową. Po jakiego grzyba to nie wiem. Ale zobacz, jaka ta klatka jest oldschoolowa, jaka fajna.
No typowa komuna.
No. Wiesz, co mi się podoba w takich klatkach schodowych? Że masz naturalnie wytarte stopnie.
Tak.
To w ogóle robi taki klimat. A tutaj już jest na bogato. Zobaczcie na te pięknie zdobione drewniane drzwi. A tu jest nie ma.
Jeden korek jest. Wkręcony.
Puste pomieszczenie.
Co?
Łazienki bodajże?
Nic więcej. I dziwna maszyna, którą byś mógł powiedzieć, co to może być. Bo ja nie wiem. Was ist das? Ojo.
To?
No?
To służyło do suszenia rąk. Tak.
Suszarka takie?
Tak.
A, czekaj, jest. Spółdzielnia Pracy Urządzeń
Czekaj.
Eltron. Ty, <laughs> pierwsza suszarka, taki prototyp.
Tak, włóż otwarte dłonie do otworu suszarki.
Jest!
Samo, czy nie suszarka do rąk?
Ale bajer.
Z czerwoną kartką.